Dzisiaj naszym gościem specjalnym Tomasz Drwal, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich telewidzów, internautów, fanów MMA.
Na początku oczywiście pytanie, bo już szczegóły wszystkie znamy odnośnie walki. Czasu pozostało niewiele, więc zapytam, głód walki przed powrotem jest ogromny?
To znaczy na razie jest głód, bo <laughs> innego rodzaju, ponieważ trochę muszę tam wagi zrobić, a nie lubię tego zostawiać na ostatni tydzień i się przez to stresować, więc głód jest bardziej taki w kontekście pożywienia, a przy okazji głód walki też się kreuje, bo jak gdyby takie lekkie podgładzanie się to też daje taką mobilizację, koncentrację, to jest trochę tak jakby, to jest tak jak myśliwy na polowaniu trochę, nie? Ma wyostrzone zmysły i w zasadzie bardziej się chce i nie wiem, no widzę, że chce mi się iść bardziej na ten trening, chce mi się różne inne rzeczy robić, które w przypadku, kiedy nie trzymałem ściśle, ściśle takiej restrykcyjnej diety, no brakowało tego.
Przygotowania. Nie myślał pan nad wyjazdem do innych klubów? Może jakieś sparingi WCA? Nie było żadnych takich pomysłów?
Znaczy ja generalnie byłem w początkiem roku, tam w marcu bodajże, chyba, znaczy tydzień przed pandemią dokładnie byłem. No, nawet jeżeli byłyby takie pomysły, to ciężko by było je teraz w tym ostatnim czasie chorym, można powiedzieć, przez pandemię zrealizować, no bo no, tak naprawdę uwolnili dopiero zajęcia na zasadzie takiej, że ja mogę wejść do klubu od jakichś 2-3 tygodni, no a tak to gdzieś trenowaliśmy po jakichś piwnicach tam, gdzie po prostu nie było ludzi i tyle, a ja jak gdyby nie miałem swojego miejsca, z tego co wiem, to WCA też ruszyło jakoś początkiem czerwca, więc oficjalnie nie można było tego robić i w zasadzie ciężko też by było, no trochę to była taka hipokryzja, że ludzie nie mogą trenować, a gdzieś tam zawodnicy oficjalnie sobie trenują na salach i tak dalej, nie? Skoro zamknięci mają być wszyscy i wszyscy mają mieli siedzieć w domu, to i ograniczyć, wszyscy mieli jakieś kontakty, to ciężko by to było zrealizować, żeby po prostu przemieszczać się z miasta do miasta i gdzieś tam się wspierać, jeżeli chodzi o przygotowanie do walki. Ja myślę, że ten problem to wszyscy mieli, nie tylko ja, nie? Tylko każdy jakoś tam w miarę możliwości mógł trenować, to trenował.
Pana przeciwnikiem będzie Łukasz Bieńkowski. To jest tak, że obserwuje pan polski rynek MMA i dla pana Łukasz już był wcześniej znany?
To znaczy ja trochę wypadłem z obiegu, bo z racji tego, że to no, miałem swoje sprawy i jest tam tych nowych zawodników przybyło. No ale jakoś nie wiem, czy to wynika z tego, że tych zawodników jest dużo, czy dużo jest tych gal i tak dalej. No mi się wcześniej on nie obił nigdzie o uszy, natomiast to nie jest też tak, że to, że ja go nie znam, to go po prostu nie lekceważę i tak dalej, wręcz przeciwnie. Tam oglądaliśmy parę jego tych walk i ma chłopak uderzenie, ma czym Ma czym, jak gdyby ma swoje atuty, które może na pewno wykorzystać i my na te atuty będziemy przygotowani, więc ja zaznaczam, nigdy, nigdy, przenigdy nie lekceważ przeciwnika, nieważne co by oni mówili, co by pisali i ile by miał lat, czy starszy, czy młodszy. Pamiętajmy, że każdy może mieć ten swój dzień, może mieć ten szczęście, więc trzeba robić tak, żeby jak najmniej ograniczać mu to szczęście, no i stawiać na swoje szczęście, no i przede wszystkim na przygotowania i waleczność.
Łukasz również ma przerwę, jeśli chodzi o starty. Myśli pan, że to jest dobre rozwiązanie? No bo tak naprawdę ostatnią walkę w formule MMA pan stoczył 5 lat temu.
No, myślę, że na pewno jest to lepsze rozwiązanie niż moja walka 5 lat temu, kiedy debiutowałem z Michałem Materlą po ciężkiej operacji na kręgosłup, zaledwie, nie wiem, tam chyba 7 miesięcy od tej operacji, więc wtedy nie było kalkulacji na zasadzie takiej, że no było ciekawe zestawienie, ciekawy przeciwnik, więc się zdecydowałem, aczkolwiek dzisiaj po 5 latach ja sam, to jest kupę czasu, było nie było, nie? Ja sam jestem ciekawy, jak ja zareaguję, jak do tego podejdę. Na pewno wiem, że fizycznie będzie bardzo dobrze, bo był teraz fajny okres, żeby potrenować nawet w domu, więc tutaj o to nie mam obawy zarówno pod względem siłowym, jak i wytrzymałościowym. Technicznym również, bo wróciłem do moich trenerów, z którymi pracowałem przed jeszcze wyjazdem do Stanów, więc ja myślę, że wszystko będzie dobrze i takie zestawienie jest jak najbardziej chyba wyrównane i dla mnie, i dla Łukasza.
Gdy z Łukaszem Bieńkowskim zawodnicy idą na wojnę, jest naprawdę duże widowisko. Nie jest tak, gdy zawodnicy walczą ze wstecznego. Pan może zagwarantować, że wymian nie będzie brakowało, będzie prawdziwa jatka?
To znaczy, no, jeżeli, nie wiem, czy mogę coś takiego zagwarantować, bo to być może posłuży to komuś do strategii walki czy taktyki. Natomiast no, ja będę robił tak, żeby ten pojedynek był widowiskowy mimo wszystko, bo no, umówmy się, no to, że on tam sobie bije i to nie znaczy, że ja też nie biję, więc prawdopodobnie może tak być, aczkolwiek no, trzeba wykorzystywać każdą możliwą sytuację, jaką stworzy walka i jaką stworzy przeciwnik przede wszystkim.
Miał już pan w karierze przerwy, bo choćby ta między MMA Tak 1 a trzecią edycją, tam było chyba z 2 lata przerwy. Pana zdaniem jest coś takiego jak ta rdza? Doświadczył pan tego w swojej karierze?
Jeszcze raz, czego?
Rdzy. Czy doświadczył pan tego w karierze? Jest coś takiego jak rdza?
Ty?
Tak.
Że zardzewiałem?
<laughs> No, ciężko powiedzieć. Mi się wydaje, że to rodzaj nie ma... Nie, to chodzi o wolę walki, o charakter. Jeżeli nie ma tego z siebie, a ktoś robi to na siłę, być może ja wtedy też miałem już tyle tych urazów i kontuzji. Też nie ukrywajmy, no, MMA w Polsce nie jest jakimś mega dochodowym sportem, więc w pewnym momencie, to, no, przynajmniej tak było w moim przypadku, trzeba pewne rzeczy zważyć, nie? Czy faktycznie iść i tracić ten czas i zdrowie i później przez następne, nie wiem, pół roku czekać na następną walkę i w związku z tym na jakieś możliwości finansowania tego, czy po prostu całą tę energię przełożyć w jakąś pracę, w jakiś rozwój, nie wiem, nawet swojej firmy czy czegoś i po prostu mieć te profity później stałe, comiesięczne, co też daje jakiś gwarancję i bezpieczeństwo nie tylko dla zawodnika, ale dla jego rodziny, dzieci i tak dalej, dla jego przyszłości, więc ja myślę, że tu się zaczynają generalnie schody i wtedy tak naprawdę dużo zawodników ma takie, moim zdaniem, jak to się mówi, rozkminy, czy tu, czy tu, no nie, zwłaszcza jak jest rodzina i te dzieciaki trzeba wykarmić, trzeba te wszystkie rzeczy uregulować, jeżeli chodzi o warunki bytowe, więc to jest problem. I tutaj zawodnicy, jeżeli już robią coś na siłę i robią to stricte dla pieniędzy, to już wtedy nie ma tego czegoś, nie? No i moim zdaniem ja już stworzyłem sobie jak gdyby możliwość tego, że bez względu, czy ja będę walczył, czy nie, to coś tam po prostu się dzieje, to znaczy mam jakąś poduszkę w postaci działalności, która cały czas działa i dzięki temu też ja mogę spokojnie się przygotowywać do walki, nie myśląc o tym, czy nie myśląc po prostu o tych pieniądzach. I ja myślę, że to jest, przynajmniej dla mnie to jest kluczowe, ponieważ tutaj dzięki temu jest wolna głowa do tego, żeby się skupić na samej walce, a nie na tym, a nie na profitach z walki. I to jest takie klucz sprawy. Zresztą kiedyś w którymś podcaście Bas Rutten o tym mówi, że jeżeli już walczysz dla samych pieniędzy i nie ma w tym pasji, to już lepiej przestać, bo wcześniej czy później to się po prostu źle skończy.
Po walce z Michałem Materlą, z tego co pamiętam, miał pan zawalczyć z Azizem Karaoglu. Uważa pan, że gdyby nie ta przerwa, to byłoby o panu głośno w organizacji KSW, czy nie można tak gdybać?
No ja wolałbym nie gdybać, bo to tak naprawdę nas weryfikują wszystkich czyny, więc to tak samo nie jestem zwolennikiem tego modnego ostatniego, tego całych tych tak zwanych, za przeproszeniem, gównoburz, ponieważ no dużo się tam przezywają, wyzywają, to wszystko zostaje w sieci, te deklaracje zostają w sieci, a później ciężko z tego wybrnąć takim zawodnikom i dużo chłopaków sobie z tym nie radzi tak naprawdę. Więc ja Niech weryfikują mnie czyny, no nie, a nie jakieś tam, jak to się mówi, duża buzia i pluzganie na lewo i prawo, cokolwiek by powiedzieć, byle zrobić szum wokół siebie. No, tyle. No ja jednak nie wyznaję tej zasady. Wolę robić szum przynajmniej, ewentualnie jeżeli już coś puszczać w sieć, to niech to ma jakąś wartość, bo ja już jestem troszkę może starszy i pamiętajmy, że jest tam cała masa młodych ludzi, którzy czerpią jakieś wzorce i niech przynajmniej z tych sportowców idą pozytywne wzorce, a tego całego tej całej kontrowersji to i tak dostarcza już sama walka, która jest w klatce. Do niedawna było to zjawisko kojarzone tylko z jakimiś gangsterami i tak dalej. Dzisiaj jest sport, ale pojawiły się nowe z kolei twory, że robi się walki jakieś tam, nie wiem, influencerów czy czegoś. Wszyscy wiemy, jak to wygląda, ale no to się ogląda, to się sprzedaje. Pytanie, gdzie to się skończy i tak dalej. No. Ja mówię, deklaracje i takie gdybanie to nie jest Tomasz Drwal.
Ale rozumiem, że nie jest pan tego fanem, jeśli chodzi o te freakowe pojedynki.
To znaczy, fanem nie jestem, nie oglądam tego i tak dalej, ale jeżeli, to tak jak z disco polo, też nie jestem fanem disco polo i tak dalej, ale skoro jeżeli ludzie chcą to oglądać, to dlaczego im tego zabraniać? No już starożytny Rzym miał swoje rozrywki dla ludu, typu tam, nie wiem, rozszarpywanie chrześcijan przez lwy albo tego typu rzeczy, czy walki gladiatorów i ludzie przychodzili, cieszyli się z tej całej krzywdy, która się tam i krzywdy, nieszczęścia i cierpienia, cieszyli się z tego i świat się w zasadzie dużo nie zmienił. No różnica jest taka, że są jakieś twory, co prawda ludzie nie giną, ale no nie wiem, do mnie docierają jakieś takie dokumenty ze Stanów, na przykład gdzie ci cali celebryci znani z tego internetu dzisiaj sobie z tym wszystkim nie radzą po parunastu latach, ponieważ są po prostu sami w tym wszystkim, nie zostają z tym sami, tych fanów jakiś mają, ale generalnie nie mają rodzin, nie mają normalnego życia i tak dalej i wychodzą teraz problemy, więc to jest wszystko indywidualna wszystkich sprawa, czy ktoś słucha disco polo, czy ogląda Freak Fight i tak dalej. Było, nie było. Dla mnie na plus było tak, że jak któraś z tych gal ruszyła, to na nowe nabory przyszło, nie wiem, z 50 nowych ludzi, ale to tak zwana cała gimbaza i w zasadzie dobrze, bo zobaczyli, czym naprawdę, jak wyglądają naprawdę zajęcia MMA. Część się zaraziła, część odeszła, ale można powiedzieć, że jakiś pozytyw w tym wszystkim był, nie?
Teraz popularne są walki na gołe pięści, są dwie organizacje. Co pan myśli o tym projekcie? To nie jest tak, że fan chce więcej i więcej, że to czasem może też przyjść tak naprawdę za daleko pójść.
Tak jak mówię, wolny rynek weryfikuje wszystko. Jeżeli są chętni na oglądanie walk na gołe pięści, czy to w MMA, czy w boksie, są zawodnicy, którzy są gotowi w tym wystąpić. Niech wolny rynek daje możliwości. Nie? Na tym polega demokracja, wolność. Niech sobie każdy robi, co chce. Nie mnie oceniać. Dla mnie, no, kiedyś też nie było walk MMA, też były jakieś epizody gdzieś tam, powiedzmy, na jakichś dyskotekach czy coś i też były gołe pięści i zresztą do dzisiaj gdzieś tam na pewno są, więc skoro ludzie tego potrzebują, jest na to zapotrzebowanie, to niech się w to bawią. No pytanie, czy ja muszę to robić i tyle. Niekoniecznie musi mi się to podobać, albo i nie, no nie.
W sobotę na odpowiednie tory wrócił Michał Materla. Jest motywacja, aby jeszcze doprowadzić do tego rewanżu, czy to nie jest pana celem?
To znaczy o rewanżach ja bym wolał rozmawiać po walce z Łukaszem Bieńkowskim, nie? Bo tak naprawdę jest 3 tygodnie do walki, też nie chcę się tutaj deklarować. Na spokojnie, bo ja po prostu sam sobie nie będę tworzył ciśnienia. Dla mnie dzisiaj celem numer 1 jest 11 lipca, zwycięstwo. Wtedy będziemy dalej decydować, co, z kim i jak dalej. Będziemy podnosić zapewne poprzeczkę. I ja myślę, że KSW też ma taki plan na to, żeby tak to zrobić. Natomiast, no mówię, bez żadnych deklaracji, planów na to, co będzie dalej niż 11 lipca.
Nie tak dawno mówiło się, że był pan bliski walki w FEN z Marcinem Naruszczką. Organizacja i sam Marcin był zdenerwowany tą sytuacją. I zacytuję tutaj Marcina, bo ostatnio dał wywiad dla Shark TV. Lepiej dostać wpierdol w KSW niż FEN. Jak pan to skomentuje?
Nie mam jak tego komentować. No to są ich... To są można powiedzieć, no co mam powiedzieć? O Jezu, przepraszam. Myślę, że no być może pan Marcin Naruszczka się delikatnie sfrustrował, ale to niech ma pretensje do wojaży, bo ja wybrałem po prostu lepszą opcję, a to, że on ma z tym problem, to też daje się ponieść emocjom, co być może kiedyś może mu zaszkodzić, może i nie, a natomiast no, co tu komentować, no. Sam komentarz z jakimś wulgarnym tekstem to nie jest moja bajka, więc ja myślę, że się nie będę tutaj ustosunkowywał w ogóle do jakiegoś pana sfrustrowanego gościa, nazywa się Naruszczka. No i tyle w temacie w zasadzie. No. Panowie, jeżeli chodzi o FEN, to panowie generalnie co tydzień telefon na ciśnieniu ze zmianą dat, więc ja wolę stabilniejszą organizację, pewniejszą, z lepszymi profitami, z lepszymi możliwościami i perspektywami na przyszłość. Jeżeli tego nie rozumiem, no to widocznie też nie rozumieją, na czym polega właśnie wolny rynek. Chyba wszystko w temacie.
Jasna sprawa. Walka będzie w studiu telewizyjnym. Jest tam pan ciekawy, jak to będzie wyglądało? Czy w ogóle pan nie zwraca na to uwagi, nie robi to na panu wrażenia?
Znaczy, dla mnie w zasadzie będzie lepiej, bo na pewno pójdzie to wszystko szybciej, sprawniej. Nie będzie, no to będzie jakbyśmy się po prostu mieli poważniejszy sparring w klatce, znaczy w oktagonie, czy tam w okrągłej klatce w zamkniętym pomieszczeniu, więc dla mnie mi się wydaje, że będzie mniejsze ciśnienie, jeżeli chodzi o mnie, ale nie wiem, no zobaczymy, jak przyjedziemy na miejsce, na pewno 10 tysięcy ludzi robi też wrażenie na zawodnikach. Zobaczymy. Sam jestem ciekawy, to są nowe doświadczenia, wszystko przed nami, więc ja na razie mówię i tak zawsze skupiam się na samym pojedynku, na tym, żeby zrealizować swoje cele, a cała ta otoczka to jest kwestia wtórna.
Mamy też dosłownie parę pytań od widzów i od Fabiana Warzechy, który zawsze podsyła ciekawe pytania. Pierwsze pytania, na ile mowa o Damianie Janikowskim była plotką, a ile realną propozycją?
Może te pytanie zostawmy po 11 lipca, dobra? Teraz to... No plotki, posłuchajcie, no w zasadzie jest tak, że to zawsze organizacja wypuszcza informacje co z kim, a tak dalej. To wszystko, co tam powstaje w sieci, to są po prostu wytwory wyobraźni różnych osób, troli, nie troli, więc szkoda czasu po prostu mojego i waszego na to, żeby to komentować.
Okej, ale zapytam inaczej. Nie był pan zdziwiony, jak był prowadzony Damian Janikowski, jak jest prowadzony Damian Janikowski, jeśli chodzi o ten dobór rywali?
Ale to Damian decyduje, z kim chce walczyć, z kim nie chce, więc w zasadzie to mi, nie wiem, no nie czuję się jak gdyby kompetentny, żeby to wszystko komentować. No jeżeli czuł się na siłach, żeby walczyć z Materlą Kołeckim, to być może tak było, no nie wiem, no to pytanie do Damiana, no ja znam Damiana, wiem na co go stać, jakie ma możliwości, więc ja myślę, że no też, słuchajcie, no żeby być najlepszym, trzeba walczyć z najlepszymi, no nie, więc to są właśnie konsekwencje tego ryzyka, no nie, które podejmujesz, walcząc z lepszymi. No nie zawsze idzie tak, jak ma iść, ale uważam, że i tak serce do walki pokazał w jednej i w drugiej walce i kwestia doboru, no jeżeli będzie wyciągał wnioski, no to ja myślę, że to Damian jeszcze namiesza w KSW.
Okej, mamy następne pytanie od widza. Czy ma pan wymarzony pojedynek, który chciałby pan jeszcze stoczyć? Może doprowadzenia do walki z Mamedem Khalidowym?
To znaczy, tak jak mówię, no marzy mi się pojedynek a la pojedynki Jeromego Le Bannera, to znaczy takie pojedynki, że bez względu na wynik walki one zostaną zapamiętane. Natomiast kto miałby to być, o tym też będziemy decydować po 11 lipca. Ja zawsze będę dążył do tego, żeby robić takie pojedynki, jakie ja zawsze chciałem oglądać, nie? Czyli takie, żeby tam nie było flaków z olejem, tylko żeby się naprawdę coś działo, nie? Żeby była zmienna akcja, żeby było widowisko, bo ja wiem, że to bez względu na wynik walki tak zaprocentuje.
No to przy tym pytaniu też zapytam inaczej. Był pan zaskoczony przegranymi ostatnimi Mameda z Tomkiem Narkunem i Scottem Askham?
No w zasadzie i tak i nie, bo ciężko wysądować, w jakiej to jest dyspozycji, a poza tym no też już przychodzi po prostu taki czas, że pojawiają się nowi, młodsi, z ostrzejszymi zębami, z lepszymi predyspozycjami w danym dniu i w zasadzie no to kiedyś musi to nastąpić, więc trzeba być na takie rzeczy gotowe, a mówię, sądować to jest tak trochę jak i tam oceniać czy przepowiadać, to jak wróżenie z fusów, więc ja się tym nie zajmuję, bo no, tak jak mówię, no, dla mnie to jest po prostu takie, no, wolę ten czas spożytkować na inne rzeczy, nie, niż na takie analizy.
Okej, dwa ostatnie pytania od widzów. Wraca pan z pamięcią do czasów UFC. Walczył pan z Rosemarem Palharesem czy Thiago Silvą, a były to wtedy naprawdę uznane nazwiska.
No i co w związku z tym?
Czy wraca pan do tych czasów pamięcią?
No nie, no to już nie ma co wracać, nie ma co wracać i przeżywać czegoś, co już się skończyło. I tyle, no. To też dwa pojedynki na niekorzyść. Do jednego pierwszy wiem, co zepsułem też do dzisiaj, nawet ostatnio żeśmy się z trenerem z tego śmiali, jak można było być tak głupim. W drugim z kolei no ewidentne zaoranie organizmu, bo ja jedyne co pamiętam z Palharesa, to cały czas mi mówili nie kop w pierwszej rundzie, nie kop w pierwszej rundzie. Milion razy chyba powiedzieli, żeby nie kopać w pierwszej rundzie i co? Wychodzę w pierwszej rundzie i robię kopnięcie, dając nogę na tacy, więc w zasadzie no, to są wszystko takie wspomnienia, z których wyciągam wnioski na przyszłość, żeby naprawdę z tym treningiem uważać, ponieważ śmiem twierdzić, że większość chłopaków się po prostu zatrenowuje na śmierć i oni tak naprawdę mają formę 3 tygodnie po walce, a nie na walce, więc to jest taki dla mnie wniosek.
Łącznie właśnie z tym robieniem wagi, więc ja teraz też, my cały czas eksperymentujemy, pamiętajmy, że to jest nowa dyscyplina, ona się cały czas rozwija pod każdym kątem, najcięższa ze wszystkich, bo są trzy płaszczyzny walki, do tego różne przygotowanie motoryczne w zależności kto jaki ma predyspozycję i te wszystkie czynniki, wygrane walki, przegrane walki, to wszystko powinno wpływać na to, jak my powinniśmy trenować teraz i w przyszłości.
No i na sam koniec pytanie, czy jest pan rozczarowany tym, co się dzieje teraz? Czyli zawodnicy kalkulują, jeśli chodzi o dobór rywali. No i druga sprawa, nacisk na media społecznościowe, a nie na umiejętności sportowe.
No, tak jak powiedziałem, no jedynie co się tu może wybronić, to tylko i wyłącznie zasada tego wolnego rynku. No ja już mam świadomość tego, że po prostu tak samo jak jesteś dobry na sali treningowej, tak samo musisz być dobry w sieci, no bo no, umówmy się, no każdy z tak jakichś solidniejszych zawodników się tam żali i płacze, że są ci tak zwani influencerzy i tak dalej, ale ci ludzie też poświęcają mnóstwo czasu w sieci, nagrywają się, mają z tego lepsze, co prawda, profity, więc dzisiaj w zasadzie oprócz tego, że jesteś na treningu aktywny i w walkach i robisz dobre walki, trzeba być aktywnym w sieci. No mi tego nikt nie powiedział 5 ani 10 lat temu, żeby być 10 razy bardziej aktywniejszym. Dopiero teraz gdzieś tam w zasadzie dzięki nowej firmie, która zajmuje się takim PR-em, gdzieś to zaczynam stawiać na nogi, ale w zasadzie ciężko też konkurować, jeżeli chcesz, można powiedzieć, w internecie sprzedawać treści, które niosą jakąś wartość, są w miarę normalne i mają pełnić funkcję wychowawczo-społeczną i ciężko tutaj konkurować z tymi wszystkimi frikusami i to jest w zasadzie ciężkie i krzywdzące, ale no takie mamy społeczeństwo, więc jak gdyby dla mnie sama jak gdyby popularność seriali w jakiejś w telewizji typu, nie wiem, Trudne sprawy, Szkoła, coś tam w ogóle, to pokazuje, jak my troszeczkę, jak to nasze społeczeństwo jednak no może nie głupieje, no ale nie idzie w dobrą stronę, no i dlatego tu bym rozpatrywał na takim jak gdyby, w takiej formie te nasze problemy zawodników i ich roszczeń odnośnie tego, bo no umówmy się, MMA jest sportem niszowym, to nie jest sport jak piłka nożna, w piłkę nożną wszyscy żeśmy grali od małego, wiemy jakie są przepisy, zasady i tak dalej. Piłka nożna w Polsce ma około 100 lat, a MMA jest młodym sportem i I ja sam widzę, ile ja muszę się natrudzić, żeby ludzi ściągnąć do klubu i ich przekonać, że można trenować MMA i to może być w formie zabawy i na zasadzie takiej, żeby poznać tą dyscyplinę, a nie żeby od razu tam robić ciężką killerkę. I ja myślę, że no, jeżeli ktoś chce być zawodnikiem, musi to pogodzić, nie? Wszystko i jakoś działać na tych dwóch płaszczyznach, to znaczy i od strony treningowej, i medialnej. Martwi mnie to, że dużo zawodników idzie na tą łatwiznę i po prostu robią takie no, szybkie show, czyli właśnie te wyzwiska, przezwiska, bluzgi i tak dalej, zapominając o tym, że to się kiedyś na nich odbije wcześniej czy później, więc w zasadzie tylko tyle.
Dziękuję bardzo za rozmowę, że poświęcił nam pan czas.
Dziękuję.
Z wielką niecierpliwością czekamy na ten powrót do klatki. No i co, pozostaje nam życzyć bardzo dużo zdrówka.
Dziękuję bardzo i również życzę zdrowia i co? I do usłyszenia i dziękuję za życzenia.